Filip biegł przez wiejskie pola, krzyczał: patrzcie, jaka forma. Przeskoczyć chciał przez płot i rów, lecz coś poszło źle, zrobił chlup i bu. Bo Filip wskoczył do gnojówki dziś. Kaczki piszczą, ale ślizg. Rolnik patrzy, kręci głową, a Filip macha ręką z miną wesołą. Krowy w szoku, koń się śmieje, no Filip, niezłe masz nadzieję. Zamiast wstydzić się czy złościć, zrobił z tego sport i mistrzowskie lądowanie w błotności. No Filip wskoczył do gnojówki dziś. Świnie krzyczą, chłopie bliźni. Wszyscy ryczą, farma cała, bo taka akcja to niebywała. Babcia z okna woła, hej, zostaw buty, bo to gnój, nie spray. A Filip śmieje się, aż echo leci, przynajmniej czysty od stóp po plecy. A Filip skoczył do gnojówki dziś. Cała wieś się śmieje w mig, bo czasem, gdy świat się wali, trzeba wskoczyć i wyjść z humorem cali. Bo Filip skoczył do gnojówki dziś. Kaczki piszczą, ale ślizg. Rolnik patrzy, kręci głową, a Filip macha ręką z miną wesołą. Krowy w szoku, koń się śmieje, no Filip, niezłe masz nadzieję. Zamiast wstydzić się czy złościć, zrobił z tego sport i mistrzowskie lądowanie w błotości. No Filip w szoku, koń się śmieje, no Filip, niezłe masz nadzieję. Zamiast wstydzić się czy złościć, zrobił z tego sport i mistrzowskie lądowanie w błotości. No Filip skoczył do gnojówki dziś. Świnie krzyczą, chłopie bliźni. Wszyscy ryczą, farma cała, bo taka akcja to niebywała. Babcia z okna woła, hej, zostaw buty, bo to gnój, nie spray. A Filip śmieje się, aż echo leci, bo taka akcja to niebywała. Babcia z okna woła, hej, zostaw buty, bo to gnój, nie spray. A Filip śmieje się, aż echo leci, przynajmniej czysty od stóp po plecy. Babcia z okna woła, hej, zostaw buty, bo to gnój, nie spray. A Filip śmieje się, aż echo leci, przynajmniej czysty od stóp po plecy. Do Filip skoczył do gnojówki dziś. Cała wieś się śmieje w mig, bo czasem, gdy świat się wali, trzeba wskoczyć i wyjść z humorem cali. Ach.